Siema, siema, kochani, witōm wŏs w nowym vlogu. Jŏ właśnie jadã na zakupy do Tediego. Sama niy wierzã, że w to gŏdōm, ale tak, jŏ mōm urodziny w środa. Moja trzidziestka. Rozumieta to? Trzidziestka. Doczekałam się naprawdę tego, co w sumie chciałam. Może bym chciała robić urodziny w nowej chałupie, no ale nie uda się, nie uda. A że jedziemy teraz do Polski, to wpadli my z mężem na pomysł, żeby zrobić na budowie. <laughs> Serio, na budowie moje urodziny. Normalnie cieszę się bardzo. I wpadli my na to, żeby zrobić na budowie, przez to motyw będzie taki budowlany, można powiedzieć, nie do końca. Załatwiłam sobie od brata namiot, bo nie wiem, jak mŏ być. Bracik mŏ taki fajny, że z każdej strony w razie W idzie zamknąć. Wiecie, dać sobie ścianka, więc całkiem spoko. A w Tediku wiem, że są na pewno fajne ozdoby, takie à la styl budowlany. Coś takiego chciałabym iść w tym kierunku, jakieś znaki. No zobaczymy, co tam będzie. Jedziemy. A przy okazji, że już jadã w tamtę stronę, to chciałabym sobie kupić farba na moje włosy. Serio. Nie podoba mi się ten blond, widać odrosty, nie wygląda to fajnie. Źle to wygląda, przynajmniej moim zdaniem. Jeszcze się opaliłam trochę, więc wyglądam ciemniejszo, te włosy są za jasne, więc chciałabym kupić farba. Zobaczymy, na jaką się zdecyduję. Na pewno jakoś bliżej mojego naturalnego. Zobaczymy, dobra. Nic, zmykamy się, widzimy się w Tediku. Idziemy najpierw do Tediego, jak nie będzie czegoś, to pojedziemy do Kika. My właśnie jesteśmy w Tediku, najpierw jestem przed. Tu oczywiście jest promocja na wszystkie, wiecie, rzeczy na lato. Słoneczne, no słoneczne. Na imprezy, więc lecimy. W razie nic tu nie ma. To wszystko chcę zamówić na internecie. O, na pewno coś takiego by mnie interesowało. Widzicie? Jakieś takie znaczki albo coś takiego. Zobaczymy, co tu będzie. Kaja, komm. To by na pewno mojej córce się spodobało. Już dosłownie, jak możecie zobaczyć, jestem w domu. Chciałabym szybko nagrać, co takiego kupiłam. Jak mówiłam prędzej, ja bym chciała mieć taki motyw budowy, rzeczy. To będzie na budowie, żeby to wszystko tak razem współgrało. Więc co kupiłam? Byłam w Tediku i byłam w Kiku, po czym w Kiku chyba wam nic nie nagrałam, ale tam też naprawdę nic nie było, też Kaja dawała po sobie znaki. Prędzej najpierw tu mōm Kika, mōm tu swoja torba, mōm tyle tego wyszło. To jest torba w ogóle z innego sklepu, ale mniejsza z tym. Kaja chyba będzie pomagać. Pierwsze, co udało nam się kupić, to siadaj tu, Kajcia.
Piyrsze, co kupili my, to takŏ gra. Wiycie, to sie, widzicie, tak ustawiŏ, później wrzucŏ i to, co tam je, to pijecie. Ale jŏ mōm na to inny pōmysł. Znaczy tyż ala coś takigo, ale wiycie, niy tylko alkohol, tylko jakeś tam, niy wiym, soki, drinki czy coś takigo. Cołkym, cołkym spoko by było. Do środka, myślã, po prostu wrzucã karteczki, karteczki typu jaki drink, czy jaki sok, czy jakŏ cola. I co fto bydzie pić, niy, że bydziecie sobie wrzucać do napoi, no niy, raczyj coś takigo bardzij myślã. Wiync tak, to Kaja, trzeba po kolei. Jeszcze kupiłam, poczekaj, take balōny w Kiku. Ône były w ôgōle na przecenie za 29 centōw i ône niby sōm z LEDami, jest tylko piyńć sztuk niestety, ale niy było wiyncyj. I tak, oczywiście zwykłe balōny mōm w dōmu, przez to niy kupowałam, a te po prostu take, żeby gdzieś indziej było coś innego. I do tego wzięłam tyż na przecenie take chusteczki, take, że wiycie, ôdpoczywŏcie, drinek, no niy wiym, jak mi sie tak z budowōm kojarzyło, piasek. Niech bydzie. I to by było na tyle, co kupiłam w Kiku. W Tediku za to kupiłam to, co nojbardzij mi na tym zależało. Czyli widzicie, takŏ, no, budowa, czyli taki balon akurat. Tu do tego takŏ girlanda. Widzicie, to bydzie tak wyglōndać. Te girlandy wzięłam po prostu ôd razu dwie. Happy birthday mōm ôd moich cōrōw, wiync niy kupowałam żŏdnego napisu. Jakeś take, to niby sōm świyczki, ale niy wiym, czy to bydã ôdpŏlać, po prostu tak do ôzdoby. Może na wieczōr gdzieś to ôdpŏlã, niy wiym, czy do ciasta dōm, czy coś, bo take świyczki typu trzydziestka sobie niy kupiłam, że wiycie, literki, ale coś takigo cołkym, cołkym spoko. Do tego wzięłam take balōny, to sōm niby balōny na woda, ale że wiycie, bydōm take małe i byle kaj bydōm leżeć, czy tak na ôzdoba, jakŏś girlanda, take małe tyż sie sprzedadzōm za 55 centōw. I do tego po prostu take tea lighty. Mōm zamiar, wiycie, jakoś słoik i powrzucać, żeby potym było po prostu tyż światło na tyj budowie, żeby było jasno, oczywiście jakeś halogeny. Tak, te balōny. Oczywiście jakeś halogeny bydã, ale take coś tyż. Dużo na internecie ôglōndałam takich inspiracji, co by szło zrobić samymu na takõ trzydziestka. I chciałabym mieć z przodu, jak mŏcie namiot, sie wchodzi, tu takŏ girlanda, ala coś takigo, ino ôd dołu, i może tak wiynksze, mniejsze, jeszcze mniejsze, czy same take? No niy wiym, zobŏczã, wstōnżki mōm, mogã sama zrobić. I mōm tutaj, mōm nadzieja, że bajki niy słychać, bo mojej cōry, zarŏz pokŏżã. Mōj mōnż przyniōsł z roboty, a akurat jest brudny, ale sens, mōm tu take, no, kartonowe i wymyśliłam sobie, żeby z tego na trzi, weźmie sobie tego na przykład i bym sobie zrobiła take kółeczka, ôdrysowała, później w środku mniejsze, żeby na czerwono pomalować i trzydziestka markerem, tu wstążkōma chycić i to by mogło cołkym nieźle wyglōndać. Zobaczymy. Dobra, lećmy.
Tu mōm na razie to, ô, tak wyglōndŏ. Widać? No, trocha niy za bardzo. Bydã sobie ôbcinać. Oj. Szczerze, że dużo fajnych inspiracji możecie na Pinterestie znaleźć. Ja trocha z głowy, trocha też jakiś Pinterest, wiadomo, czy tam TikTok. I powiem wam szczerze, że nie tylko ja myślałam o tym, żeby zrobić urodziny w domu swoim, w domu, wiecie, na budowie, bo też znalazłam para. Też znalazłam babkę, która swoje też akurat trzydziestka robiła. Dobra, wycinam tak wszystkie. Dobra, mōm już te moje cztery tak naprawdę obcięte i wpadłam na pomysł, nie żeby duże, małe i jeszcze mniejsze, tylko po prostu, wiecie, jak się będą zdjęcia robić, tak. Widać to? Żeby po prostu było duże, mniejsze, duże, mniejsze. Coś takiego. Tu przyniosłam sobie już deklik, żeby na tym zrobić. I szczerze, dziurkaczem, jak to już zrobiã dziurkaczem dziurka, to sobie tak poprzywiążã, to tak samo. I nawet myślałam, że może by szło dwustronne. Ta strona jedna jest trochę ciemniejsza, ale to tam nic nie robi. W aparacie to wy nawet tego nie widzicie. Ale stąd widać. Kurczę, z jednej strony powiem wam, że mogłam to sobie obrysowywać już czerwoną kredką, bo wtedy by to tak widać nie było. I to właśnie myślę, ten rand na czerwono, żeby to było spójne z tym. To, co akurat kupiłam. Ile to kosztowało? 2 euro. Ale dobra, to na tego jest. Dobra, zobaczę, pomaluję to na czerwono, poszukam trocha. Córa ma tu. O, moja córa tu ma czerwony, a mo. Taki. O. Zobaczymy, weźmiemy sobie ten. Ale, o, na tym kartonie. Zaraz wam pokażę. Patrzcie se sami. Na tym kartonie tak ten kolor nie chytŏ. Lepiej by były farbki. Ale farbkōw niy mōm. Dobra. Koloruję i zobaczę, może weznã jeszcze inną kredka, może no pójdzie lepiej. To teraz wzięłam inną kredka. Mazaki też by były dobre.
Kółko pierwsze lepiej by wyglądały, bo farbą ma mazane, to na pewno. W ogóle moje córy przyszły przy okazji, więc to razem ze mną malują. Teraz tylko tu 30 i na pewno kolejny chciałabym, żeby chyba było szersze, szersze te koło to by inaczej lepiej by może wyglądało. Lepiej, może. No na pewno, nie? Kurczę, boję się jakoś ta 30, ale nie jest idealnie, ale zaraz to trochę poprawię, trochę mocniej zrobię. No, ten rant musiał być szerszy. Dobra, lecę. Wygląda to teraz o tak.
Pomarańczowy jest
I co? I lecę z pozostałymi, żeby później zrobić ta girlanda.
Mama!
Ja już tu mam gotowe te swoje kółeczka i chciałabym tak, jakbym pokazywałam, czekajcie, a nie, teraz większe, mniejsze. Czekajcie, ułożę to na ziemi i wam pokażę, ok? Ala coś takiego. Oczywiście odstępy będą różne, no w ogóle to widać, jak co było kolorowane. Te lepsze dam z wierchu. I coś takiego do powieszenia, że to będzie z boków, jak się będzie wchodzić. No dam tu dziurkaczem zrobię te dziurki i zaraz pokażę. Przyniosłam sobie dziurkacz. Czekajcie. O. Z jedną to było tak. Bo oczywiście sobie nic nie odmierzyłam. Oj.
Mama smelly. Yes, maybe.
Sobie teraz taki sznurek, jaki w domu, oczywiście córę mi tyż coś namalowała. I tu byda dawać sznurki przez te wszystkie dziury. Tak to właśnie wyglōndŏ według mie. No bo jŏ mōm go cołkym spoko, jeszcze taki jedyn, że bydziecie wchodzić do namiotu, tu bydzie i tu bydzie z jednyj i z drugij strōny. Elegancko, super. Dziewczyny sōm złe, bo chciały go w innym miejscu powiesić. Heja, witōm wŏs z mojej łazienki. Właśnie kupiłam sobie szamponetki. Nie wiem, czy to widać, to jest taki bardziej brązowy kolor. No to powiym wōm, że moje włosy nie wyglądają, one nawet chyba w tej kamerze tak fajnie wyglądają, przynajmniej teraz, jak tak patrzę w podglądzie. Ale ogólnie to mōm bardzo duży odrost, trochę mnie to denerwuje. Ciężko mōm ułożyć, w ogóle jestem takŏ, jakby to powiedzieć, ciemną mōm buzię, a włosy są za blade, za jasne, więc kupiłam sobie szamponetki, żeby trochę to zmyć. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, jak byda wyglądać. A wy zobaczycie razem ze mną. Dobra, żeby ten vlog nie był za długi, to po prostu zarŏz wōm biera, nakłŏdōm i pokazuję wōm efekt końcowy, bo to ma być vlog z mojej 30, a tak naprawdę urodziny mam już jutro. <laughs> Więc co? Działōmy. Czy będzie taki kolor? Zobaczymy. O, widać? O. Niektóre mōm takie fest białe pasma. Nie, nie będę mówić to. I to już drugi dzień. Właśnie moje włosy, no, bardziej ku naturalnemu są, takie ciemniejsze. Nie wiem, co gŏdŏcie. Czy ładnie, czy nieładnie, czy lepiej w tym blondzie było. Według mnie całkiem okej, chociaż powiem wam, to może tak nie widać. Ale jak światło zaświeci, to niekiedy wyglądają bardziej siwe. A no, siwych chyba jeszcze nie mam. Może w tak, o. Tu wczoraj wam nagrała. No, teraz mało co widać. No, będziecie widzieć na całym filmie. Według mnie całkiem spoko, fajnie. Czuję się w miarę naturalnie, ale to okej, mam ten efekt, co chciałam. A więc nic, lecę pakować torby. Tak wyglądało otóż moje zaproszenie na urodziny. Sama sobie je zrobiłam, bardzo byłam z niego zadowolona. No ale dzisiaj jesteśmy na budowie, jutro już jest moja impreza 30. I szczerze, opcja była taka najpierw, że no wiadomo, teraz będziemy kosić trŏwę, ale mniejsza z tym już, bo co przejeżdżamy, to kosimy. Że tutaj będzie namiot i w namiocie mój brat ma taki srogi namiot, kaj robili swoje poprawiny, więc w sumie było całkiem spoko, ale serio. Jo, tu by też fajnie wyglądało. Ja widziałam taką inspirację na TikToku, ale na naszej górze, na naszej górze ja się zakochałam. Patrzcie to ino. Kurde, jakby tu zrobić. Wiecie, takierym fajnie bym chyciła lampki świąteczne wzięłam, więc spoko. To może bym Zakleiła folią, tu naprawdę jest dość ciepło. Miejsca jest naprawdę super. Tak dużo. Kurczę, no nie wiem, jedynie co te rynny tu mi tak trochę zawodzają. Godōm, że te rynny mi zawŏdzajōm z tego względu, że bydzie dużo dzieci. Sama jŏ mōm dwōjka, moja nojmłodszo mŏ 2 lata, drugŏ mŏ 4. I niy chcã, żeby je poniszczyli. A niy chce mi sie tyż je wynosić i kurde, drugie co to sōm schody, wiync wiycie, niy za bardzo bezpiecznie. Niy wiym, zastanawiōm sie cały, cały czas, czy by tego tu niy zrobić. Co gŏdŏcie? Z jednyj strōny, jak teroz niy zrobiã, to już nigdy niy zrobiã. Ale była super, super pamiōntka i take moje, moje wymyślōne urodziny. Take w 100% moje, w 100% to, co my robimy przez pŏrã lŏt, czyli budowa. I w 100% po mojemu, niy jakeś, wiycie, wymyślne, niy wiym, w restauracji, do tego ogólnie nic niy mōm. Sama bym najlepij zrobiła i wiycie, idziecie na gotowy siad, typik siadŏcie. Ale take w 100% moje to właśnie by tu były. I wiycie, niy trzeba tego całego namiotu skłŏdać i sie zastanawiōm, naprawdę zastanawiōm, niy wiym. <laughs> Muszã napisać do szwagierki, do siostry, co ône ô tym myślōm. Nawet jak na urodziny dostŏwōm kasa, to zawsze, wiycie, gdzieś jakŏś załatej dziura, coś takiego, zawsze dŏcie to miska, to już zapōmnicie. No i tym razem, że mōm te 30. urodziny, stwierdziłam, że coś sama sobie zamówiã. I tyż tak zrobiłam. Zaraz pokŏżã. Oj, a to niy widać. Dobra. To bydzie moja kuchnia przez nojbliższe 2-3 lata. Lekko. Jest, już to widzę. <laughs> Mōj piecyk. Super, super, naprawdę. No, trochę to kosztowało, kosztowało 67 zł.
Wow, jaki Prezent ładny!
Ładny? No, ja też się cieszę. Ale były tańsze, ale były, że te Po 13, a tu jest jeden większy, ma 22,5.
Ja myślałam, że to był mój prezent.
Super. Będziemy już go dzisiaj testować, bo chcę zrobić zupy już na jutro. Albo czekajcie, odpakujemy.
A ja
No jak dla mnie wygląda idealnie. Mój mąż stwierdził, że mogłam sobie jakoś lepszy kupić, ale jak tyn mi posłuży całą budowa, to bydã szczerze zadowolōnŏ. Czyli jak zamówiłam na imprezę, no oczywiście też na Allegro. Wszystkie, chodzi mi sztućce, wszystkie talerze, sioleczki, wszystko, wszystko papierowe. Papierowe, plastikowe, w sumie to jest papierowe i drewniane. Więc zamówiłam po 50 noży. Noży. Na pewno mi zostanie, no ale wiecie, zawsze ktoś przyjeżdża na budowa, zawsze coś przydŏ.
Łyżeczki czy łyżki? To sōm łyżki. Łyżki wzięłam tyż, bo chcała zupa zrobić. No oczywiście na tym moim palniku nowym. Widelce, patrzcie, jakie dziwne. Nie doczytałam, że one takie są. Mam nadzieję, że będą dobre do jedzenia. No, zobaczymy. One są wszystko z drewna. I tu małe łyżeczki. Do tego kubki na kawa. To mam 50 sztuk. I kupiłam jeszcze w Kiku plastikowe, zwykłe, ajnfachowe kubki na soki czy coś. Myślę po prostu na stole, gdzie to będzie stało, dać po prostu jakiś marker, żeby kożdy sobie podpisywał, przykładowo, nie wiem, jŏ se podpiszę, Sandra. Że wiecie, kożdy podpisze i nie trzeba będzie tego nie wiadomo ile hołdu i kożdy zawsze będzie wiedzieć, kaj jego stoi, bo jŏ wiym, jak jest na imprezach, przeważnie tu idzie ta pogoda, tu, tu, bierze ta swoja ściolka, przeniesie na swoje miejsce, w sumie nawet nie wiecie, która jest wasza ściolka, ale jecie swojego, czy tam od kogoś. To są talerze na ciasto. Trochę małe. Mam nadzieję, że szwagierka nie zrobi za dużej tej torty. Bo szwagierka powiedziała, że zrobi mi torta, siostra zrobi ciasto, więc spoko. To są na kawa, to jest na kolacja. Na kolacja, dobrze gŏdōm. I tu mam miseczki na zupa. Plan jest taki, że będą dwie zupy, będzie gulaszowo i flaczki, przez to wzięłam dwie, po 100, no 100 sztuk razem, po 50 takich, 50 takich, bo nie wiem, czy wiecie, czy ktoś jak będzie jeść flaczki, będzie chciał z tego samego jeść gulasz, czy po prostu na wieczór, też myślę, jakieś przekąski, koreczki, śledzie, szyneczka, wszystko tutaj sobie fajnie dōm. Dobra, to na tyle tego unboxingu. Testujemy właśnie nasz palnik. Już teraz wyłączyłam, bo się podgrzała zupka, gulaszek. Całkiem spoko, fajnie, trochę śmierdzi, no ale nie wiem czym. Najbardziej mnie męczy to, że te łyżki są takie bardzo proste. Ciężko trochę się z nich je, wiecie, musi się namachać. Ale poza tym jest ok, sądzimy, że wypróbujemy zaraz miseczki i łyżeczki.
Uczestnicy demonstracji przekazali swój
Lecimy, lecimy. Idzie pięknie. A ja.
Obejrzeć jesienne premiery, mówi prezes Stowarzyszenia Nowe Kina Magdalena Lewicka.
Tak.
To już 10. edycja akcji.
No jutro przecież na urodzinki do cioci. Tu będzie gulasz. No, a tu flaczki. No, lecimy, lecimy z robotą. Siema, siema, teraz właśnie w moim ulubionym miasteczku. Szłam z kisnami, z trzema kisnami, żeby było śmiesznie, żeby sprzedać, a tu Promil od 9 otwierają. Więc no licho, licho, ale idę po kiełbaska na grilla, będzie raz. Czekajcie, bo jakaś tu przestrzeń. Aha. A już nie ma Jędrychy.
Całkiem spoko. Tutaj znowu plany zmienią. Tak, to ziemniaka. Kiełbasa miała być na początku mojej koleżanki. Ale moja głowa, lecę. Dobra, pierwsza odhaczone, kiełbasa mam. Chciałam jeszcze kupić taśma, bo taśma, wiecie, przyda się, żeby tam ozdoby przewieszać, ale tak księgarnia normalnie od 8 otwartą, więc spoko, kurde, 10 minut. A w rogu dzisiaj nieczynne 20, więc całkiem spoko. Muszę jeszcze gdzieś jechać kisty z piwem kupić. Tutaj to jest od 9, no wiecie, niby ta godzina tutaj czekała, tym bardziej, że no trochę mi się uwiją. Więc lecã, lecã kajś ogarnąć te kisty, a taśmą jakoś przeżyjemy, najwyżej wezmę jakoś z budowlaną i tyle. I ten namiot i się zastanawiam, jak te stoły poukładać. Tak, to wiecie, to tu wcale nie ma miejsca. Około 30 osób, więc potrzebuję cztery stoły. Jeden by tu szło na chama upchać. A wtedy będą tylko trzy, a jeszcze chciałabym szwedzki stół, że wiecie, zakąski, wszystko tu dowōm i taki bar, że tu będzie drabina, drabina, drabina. O, ta drabina. Wczoraj pożyczyłam od szwagra, brata. W sumie chciałabym, żeby była na stole, że fajnie takie deski tu dać, do góry, nie wiem, piwa, na dole gorzołka, coś takiego. Byłoby to całkiem spoko, fajnie to wygląda, takie rzeczy. Zobaczę, czy mi się to uda tak zrobić. I mamy piweczko. Kiełbaska też jest. I taśma w sumie też kupiłam, więc wszystko kupiłam, co chciałam. Flaczki gulaszowo, dzisiaj drugi dzień. Zaczęłam kroić papryka, bo patrzcie. A tu miała być tak sałatka z zupków chińskich. No muszę wszystko od nowa kroić, więc już kroję papryka. Tu jest na ziemniaczano. Tu. I tam w gorku kartofle, jeszcze ogórki pokroić. No, trochę tu mam rozgarniać. Tako jestem zło o to, bo nie mam już ogórka. Papryka mam, ale por, no to już tam. Ach, to fajnie by mi szło, a dziewczyny siedzą. W ogóle nie skończyłam, bo nie robimy do góry ze względu na bezpieczeństwo, przede wszystkim bezpieczeństwo, to już moja mama miała ciężko wejść tam, ale za to tu. Patrzcie. Nie patrzcie, bo tu my jedli śniadanie, bo też przy czasie my stanęli. Ale fajnie. Powiedzcie sami. Chyba mój chop ma podwójnie. Super. Teraz nie robi efektu, bo tu są lampki, ale później będzie mega, mega fajnie wyglądać. Cieszę się.
Może wprowadzić w stan chwilowego narcyzmu. Tak wynika z pracy polskiego naukowca nagrodzonej Ig Noblem. To nagroda za badania, które najpierw wywołują uśmiech, ale potem zmuszają do myślenia.
Elegancko.
Nazywa się ją Antynoblem.
A to widzisz, drugŏ strōna, mŏsz recht.
Warszawskiego wyjaśnia.
Ewelina! Już żeś skidła.
Jo, to nie, to było tam. Niepotrzebnie te cukierki.
Ej, jŏ tu nakryncã, to je cima, a nakryncōm ich tam z małōm, to je jasno. Ej, nie widać cie. Idziemy już naprawdę po imprezie, było naprawdę fenomenalnie, fajnie było. Zobaczę, jak nam idzie z robotą. Każdy musi sie siednąć, pogodać, naprawdę ekstremalnie. Przyszli teraz na budowa. I trzeba posprzątać. Mamy co robić. Mamy, mamy.